Krzysiek Włodarczyk ze mną. Minutę temu skończyłem rozmowę z Steve'em Cunninghamem, który powiedział, że z trójki Głowacki, Diablo, Adamek na pierwszym miejscu, ciągle ty, jego najtrudniejszym rywalem. Natomiast ja nie chcę, ja chcę, żebyś ocenił mi, Krzysiek, dwóch ludzi. Twojego imiennika w dzisiejszej walce i Steve'a Cunninghama w tej walce, którą przegrał, ale jeden i drugi pokazali wspaniały boks.
Kurde, nie wiem, od czego zacząć i jak zacząć, ponieważ do obu mam wielki, wielki szacunek. Wspaniali fajterzy, wspaniali zawodnicy, wspaniali ludzie oczywiście, jak najbardziej. Wiadomo, jeśli nie byłoby tego wszystkiego, nie byłoby tej całej oprawy i nie byłoby takiego show, jakie, by, jakie nam dali, naprawdę niesamowite emocje. Eee, początek walki bardzo bym powiedział zaskakujący. Myślałem, że będzie ciutkę trudniej, ale, ale jednak późniejsze rundy pokazały gdzieś tam jego tą ogładę, doświadczenie, jakie, jakie było. Widać było, że popełniał błędy właśnie, które trener bardzo fajnie mówi Krzyśkowi a propos i, i wykorzystywał, i wykorzystywał e, Krzysiek w walce. E, co tu powiedzieć, no, wspaniała walka, no nie chcę, nie chcę mówić, ponieważ z jednym, jak i z drugim, wiadomo, no, z drugim bardziej, z Krzyśkiem Głowackim więcej wspólnego i, i czasu spędzania, wiadomo, ale charakter, serce, wola walki, no i oczywiście wysoka przewaga y, punktowa. Tutaj moim zdaniem nawet te dwie rundy ostatnie, gdyby były mizerne, o tak bym powiedział, to i tak y, wygrana, wygrana stałaby po, po Krzyśka stronie.
Ja doskonale wiem, bo rozmawiałem nie tylko z wieloma pięściarzami, ale ze sportowcami z innych dyscyplin, jak ciężko ogląda się pojedynki o Mistrzostwo Świata, pamiętając, że niedawno się samemu o nie walczyło. A czy to jest lepiej, czy gorzej, jeśli oglądasz walki, w których walczy przyjaciel i Polak?
Znaczy przyjaciel, ja powiem szczerze, przyjaciel to jest bardzo mocne słowo. E, bliski bardzo kolega, bliska osoba, o tak, bliska osoba, która wiadomo, że e, jak gdzieś tam możemy, to pomagamy sobie jak tylko możemy i e, sparowaliśmy kilka, kilka razy razem, robiliśmy technikę razem.
Kolega. Sparowaliście razem.
Naprawdę Krzysiek jest wymagający i nie jest łatwym zawodnikiem do, do boksowania. E, potrafi znaleźć miejsce e, i czas, e, żeby, żeby umieścić swój cios i, i zakończyć walkę przed czasem albo naruszyć dosyć mocno przeciwnika lub zawodnika. Eee, kurde, no nie wiem. Nie wiem, co tu mówić dalej, no jestem... E, a, a jeszcze bym powiedział a propos, przepraszam, a propos to, że się ich ogląda.
Zapraszam.
E, niesamowite emocje, niesamowite emocje. To właśnie, że kiedyś się było, e, teraz się nie jest, e, ale ja mam nadzieję, jak to się mówi, time is, com- time is coming. E, I ja powiem szczerze, e, niektórzy mogą sobie tylko pomarzyć, a niektórzy po prostu są.
Wszyscy mamy tą samą nadzieję.
Absolutnie. Krzysiek, jeszcze jedno pytanie związane z tym takim światem tego boksu, tej, tej nowej szansy dla wagi junior ciężkiej, bo moim zdaniem to jest szansa. Tylu pojedynków teraz, co jest dzięki Premier Boxing Champions właśnie związanych z wagą junior ciężką, no nie brakuje. Szumenow ci ucieka, ale słyszałem od, od Leona Margulesa, który reprezentuje twoje interesy, interesy Andrzeja Wasilewskiego, Piotra Wernera tutaj, że tego Szumenowa ciągle chcemy dopaść.
Chcemy dopaść, chcemy pokazać dobrą walkę, chcemy robić dobrą walkę. Ja mam nadzieję, że rozsądek, ponieważ ja rozumiem, żeby on od samego początku nie chciał ze mną boksować, a jednak była, były przymiarki do boksowania.
Wyszło nawet od niego, o ile dobrze pamiętam ten pomysł.
Dokładnie, dokładnie. Były przymiarki do boksowania, nagle jakiś zwrot akcji. E, ja nie chcę mówić na niego może aż tak mocnych słów jako tchórz, ale prosiłbym go o zdrowy rozsądek. Jeśli się coś mówi, to, to proszę spełniać, e, jakby można powiedzieć, e, słowa, które, które gdzieś tam się rzuciło, e, żeby, żeby nie robić, jak to się mówi, z mordy cholewy. E, mam nadzieję, że zaboksuję, a jak nie, no to na pewno będę starał się gdzieś e, doczłapać, wyboksować o, o inne, dokładnie, dokładnie.
Ale na ringu, mówimy cały czas na ringu.
Mówimy o ringu. E, a propos tego, żeby zaboksować gdzieś o, o inny tytuł.
Krzysztof Głowacki, mistrzem świata W B O, obronił w znakomitym stylu.
Wielkie, wielkie gratulacje dla niego.
Wielkie gratulacje dla Krzyśka. Również